Temat kryptowalut jest niezwykle istotny. Pasjonaci tego rynku cały czas zastanawiają się nad nowymi rozwiązaniami, nowymi wdrożeniami, jeżeli chodzi o wykorzystanie blockchain. Jak też część osób po prostu szuka miejsca, gdzie może szybko wymienić dane bitcoiny czy też etery na inną walutę fiducjarną. Dlatego też chciałbym porozmawiać nieco na ten temat, temat kantorów w kryptowalutowych. A moim Państwa gościem jest Jakub Wierzcholski, C E O Egera. Witaj, Jakubie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jakub, na Waszej stronie Egera jest napisane, że Egera to giełda Bitcoin oraz bezpieczny kantor wymiany kryptowalut. Co znaczy to słowo bezpieczny?
Jeżeli chodzi o giełdy kryptowalut, no to na przestrzeni ostatnich paru miesięcy można powiedzieć, że bezpieczeństwo giełd dopiero, dopiero, dopiero dojrzewało. Moż-, można poka-, powiedzieć, że społeczeństwo zaczęło dostrzegać wartość w bezpieczeństwie. Bezpieczne w naszym przypadku znaczy od czterech lat działamy, jesteśmy zarejestrowaną w Polsce spółką, e, z polskimi korzeniami i od czterech lat, y, dzień w dzień pozwalamy użytkownikom wymieniać kryptowaluty. Posiadamy jedne z najbezpieczniejszych systemów, e, do trzymania środków i zarządzania aktywami klientów, mm, systemy.
A jakie kryptowaluty są dostępne w Egera?
Aktualnie posiadamy, e, Bitcoina, Litecoina, Ethereum, e, te podstawowe kryptowaluty takie jak dodatkowo Dogecoin, e, Ripple. E, aktualnie planujemy dodawać kolejne, e, projekty. Ostatnio dodaliśmy, e, jako pierwsza giełda projekt Big Short Bet. Natomiast, e, w najbliższych miesiącach planujemy dodanie kilku innych, innych polskich projektów, też bardzo ciekawych, takich jak AdShares, HashUp. To są projekty, które są na skalę międzynarodową robiły sukces, natomiast nie zostały jeszcze zlistowane przez jakieś większe giełdy, e, kryptowalut. Będziemy pierwsi, którzy będą listować te projekty.
Czyli chcecie wprowadzać te instrumenty, które nie są jeszcze tak bardzo rozpoznawalne na rynku?
Dokładnie. Niektóre z tych instrumentów, takie jak Big Short Bet, y, to jest projekt Rafała Zaorskiego, on już jest troszkę bardziej rozpoznawalny. Są projekty takie jak AdShares, które są znane, y, na całym świecie, natomiast, y, w Polsce nie są znane, mimo tego, że cały zespół praktycznie jest z Polski. Mm, I są używane od czterech lat. Kapitalizacja takiego AdSharesa to jest, y, jeszcze niedawno ćwierć miliarda, więc to są projekty, które nie są aż tak małe, e, natomiast nie są jeszcze gdzieś dostępne do handlu tak dla przeciętnego zjadacza chleba.
A jakie są główne korzyści, które otrzymują klienci korzystający właśnie z Egera, zarówno jeżeli chodzi o giełdę, jak i wymianę, wymianę kryptowalut?
Jeżeli chodzi o taki rynek na handlu spot, naszą główną przewagą jest to, że jesteśmy instytucją finansową. Co się z tym wiąże? Mamy możliwość, klienci mają możliwość wpłaty natychmiastowej środków, można wpłacić do nas złotówki Express Elixirem dwadzieścia cztery na siedem na nasze rachunki w Polsce. Dodatkowo jesteśmy jednym z partnerów Blika, więc mamy, ma, użytkownik ma możliwość natychmiastowo doładować środki u nas na platformie po prostu Blikiem lub szybkimi wpłatami. To są takie kluczowe rzeczy, które rozróżniają nas na polskim podwórku.
Wspomnieliśmy na samym początku, zaczęliśmy naszą rozmowę od bezpieczeństwa i od tego, że no, historia pokazywała, że to różnie bywa z giełdami, niektóre są bardziej bezpieczne, niektóre mniej. Natomiast w jaki sposób wygląda po waszej stronie ta ochrona tego klienta? Jak wygląda, jakie środki bezpieczeństwa zastosowaliście właśnie, żeby chronić zarówno środki samych klientów, jak też ich dane osobowe?
Środki u nas na platformie to już od samego początku, jak zaczynaliśmy platformę, to był standard dla nas, że ponad dziewięćdziesiąt osiem procent środków użytkowników trzymane jest na systemach cold storage. W skrócie dla osób niezaznajomionych znaczy to, że są odcięte od sieci. Reszta środków to są środki jakieś obrotowe, natomiast żeby wypłacić większe sumy pieniędzy od nas z platformy, wymagana jest jakaś interakcja fizyczna. Natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy bardziej, jeżeli chodzi o dane osobowe, to te dane osobowe u nas są przechowywane w sposób zaszyfrowany. Dodatkowo jako pierwsza giełda na rynku nie tylko polskim, teoretycznie jako prezes firmy powinienem się cieszyć, że wprowadzamy coś jako pierwsi na rynku światowym, natomiast mnie to bardziej niepokoi. Będziemy wypuszczać u nas coś takiego, co się nazywa system audytów, który będzie live, czyli w skrócie na żywo. Będą nasze środki, środki użytkowników będą poddawane ciągłym audytom i ten audyt będzie cykliczny, codzienny i w takim audycie będzie, będzie audytor oraz będzie, będziemy my, którzy będziemy dostarczać informacje do tego audytora i ten audytor będzie sprawdzał, czy wszystkie środki u nas na platformie się zgadzają i czy u nas jest to pełne pokrycie, bo w przypadku innych giełd często te audyty odbywały się, ale na przykład w sposób roczny. No, tak naprawdę jedna, dwie giełdy na świecie od-, pokazywały audyty takie raz na rok, raz na dwa lata. Teraz ostatnio parę giełd próbowało przejść takie audyty, natomiast im się nie udało. My chcemy jako pierwsi zrobić audyt, nie dość, że audyt tego, że posiadamy teraz środki, ale że cyklicznie sprawdzamy to i na bieżąco widać, że mamy pokrycie.
Czyli też planujecie to robić co roku?
Nie, nie, nie. Planujemy robić to w sposób ciągły, czyli każdego dnia o północy będzie robiony tak zwany snapshot, czyli zrzut, zrzut powiedzmy sald użytkowników i brane pod to będzie audytor, który będzie to weryfikował.
Mhm.
Aktualnie jesteśmy w ścisłej współpracy z Izbą Gospodarczą Blockchain w Polsce, która zdecydowała się, że chce z nami to zrobić.
A jak wyglądają prowizje, opłaty za korzystanie z waszej platformy?
Podczas tradingu na zwykłym rynku posiadamy dwie prowizje zero przecinek trzy i zero przecinek pięć procent, zero przecinek trzy procent od market making, czyli od wystawienia oferty i pół procenta od market taking. Aktualnie to są takie prowizje.
Czy są dodatkowe jakieś opłaty związane z posiadaniem konta?
Nie, nie pobieramy prowizji, jeżeli chodzi o posiadanie u nas konta i prowadzenie konta.
Rachunku właściwie.
Jest, można zacząć swoją przygodę za darmo, tak naprawdę można wpłacić dziesięć złotych przelewem po prostu do nas i zakupić swoje pierwsze bitcoiny, więc ten próg wejścia jest naprawdę niski. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe prowizje, no to posiadamy prowizje dodatkowe od szybkich wpłat, natomiast można dokonać przelewu Express Elixir u nas na rachunek bankowy i jest to dwadzieścia cztery na siedem dostępne za darmo, czyli można przelać sto tysięcy z banku, po piętnastu minutach, dziesięciu minutach zostanie to zaksięgowane i można tradować.
A jeżeli chodzi o wypłaty, czy tutaj również jest spektrum możliwości, jeżeli chodzi o wypłatę środków, czy jest ścisła droga, na przykład przelew?
Mamy wypłaty przelewem, tak standardowym. Za taki przelew kasujemy symboliczną kwotę po prostu złotówki. Natomiast mamy takie funkcjonalności, bardzo często użytkownicy z nas korzystają ze względu na to, to połączenie z rynkiem finansowym, to, że jesteśmy instytucją finansową, oferujemy szybkie wypłaty, czyli przykładowo ktoś może wpłacić nawet z zewnętrznej giełdy bitcoiny albo jakąś inną kryptowalutę, wymienić ją na złotówki, po czym wypłacić X R P, wymienić X R P na przykład albo cokolwiek takiego na złotówki i wypłacić Express Elixirem na swoje konto. Nawet w niedzielę potrafi po prostu otrzymać te środki natychmiastowo na konto.
Jak mówimy tutaj o właśnie przelewaniu między kontami, to pojawia się, pojawiają się różne pytania odnośnie całego K Y C, A M L-u. Jak to wygląda u Was w firmie? Jaki proces trzeba przejść, żeby zostać klientem?
Staraliśmy się jednocześnie zachować zgodność z przepisami, czyli w przypadku prowadzenia giełdy w Polsce no to wymagane jest K Y C z naszej strony dla użytkowników. Postaraliśmy się, żeby ten proces był prosty. Wymagamy tylko dokumentu tożsamości i odpowiedzi na cztery pięć pytań z prostym selektem, więc z, pro-, z prostą, z prostą odpowiedzią, więc tak naprawdę można w dwie trzy minuty zacząć, zacząć trading.
No tak, ale przykładowo, dajmy na to, że chciałbym założyć u Was konto i tam zaznaczam, dajmy na to, że moje zarobki nie przekraczają stu tysięcy złotych miesięcznie i nagle robię przelew na dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No, wówczas gdzieś tam chyba jakaś czerwona lampka się odpala, skąd te środki, co to jest?
Tak, zdarzają się, nie, nie ma co ukrywać, że zdarzają się takie sprawy. Przede wszystkim staramy się po prostu poprosić klienta, żeby wysłał nam, staramy się to też inaczej robić niż inne platformy. Jeżeli użytkownik wie, że będzie przelewał większe środki, polecamy po prostu wysłać do nas jakąś informację wcześniej i wysłać ewentualnie jakiś dokument pod to, czyli nie wiem, są użytkownicy, którzy wiedzą, że będą kupować bitcoiny za milion, dwa miliony złotych, wysyłają nam po prostu dokument, na którym jest jakaś informacja odnośnie tego, skąd te środki pochodzą. Dostaną, dostają od nas informację, że ok, ten dokument jest wystarczający, albo że coś jeszcze będzie trzeba dosłać i wtedy na przykład wpłacają te środki i mogą je wymienić. W przypadku, jeżeli jakieś kwoty są niewielkie, no to tego typu potrzeby, potrzeby nie ma. Natomiast jeżeli ktoś robi wymianę na kwoty powyżej sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy złotych, no to zalecamy już wtedy przygotować się, że będzie potrzebny jakiś dokument.
A w sytuacji, kiedy ktoś stawia swoje pierwsze kroki na giełdzie krypto, ogólnie w świecie krypto, to czy ma jakąś możliwość z waszym pośrednictwem dowiedzieć się coś więcej o tym rynku? Oferujecie jakieś webinary, artykuły?
U nas strona jest dość bogata, jeżeli chodzi o treści. Posiadamy ponad kilkaset artykułów odnośnie kryptowalut i odnośnie tego samego, samego rynku, jak, jak, jak działają kryptowaluty, więc od-, odnoszę do nas do strony do egera kropka com. Na dole jest blog, na którym jest ponad kilkaset artykułów.
w kilkunastu językach, więc można naprawdę dużo sobie poczytać i nie tylko sucha treść, ale są jakieś fajne infografiki odnośnie tego, jak działa Bitcoin, jak, jak działają inne kryptowaluty, czym się charakteryzują, czym się różnią, więc zalecam każdemu przeczytać. Również mamy, uruchomiliśmy ostatnio u nas w panelu dla zalogowanych użytkowników Akademii, w którym można się dowiedzieć, są tam filmiki odnośnie tego, jak działają kryptowaluty, jakie kryptowaluty w jaki sposób działają, więc jak najbardziej można sobie posłuchać.
Z tego, co mówisz, to wiele już zrobiliście, wiele Was wyróżnia. To jakie macie plany na najbliższe miesiące, lata?
Od około sześciu miesięcy zaczęliśmy powoli przygotowywać się do Europy. Około trzy miesiące temu zaczęliśmy swoje, swoją pierwszą przygodę w Europie, bo uruchomiliśmy swoje usługi dla klientów z całej Europy. Umożliwiamy im aktualnie wpłaty SEPą i SEPą Instant, czyli jakby to, te same funkcjonalności, które nas w Polsce wyróżniły, chcieliśmy przekuć również na Europę, żeby Europejczycy mogli deponować natychmiastowo środki. Mamy w planach kilka innych jurysdykcji, w których już posiadamy licencję, natomiast jeszcze nie chciałbym się chwalić, jakie to są jakie to są miejscowości, miejsca, bo to są kraje, kraje bardzo odległe. Natomiast prawdopodobnie w ciągu dwóch miesięcy będzie już trochę więcej o nas słychać, że w końcu polska firma <laughs> gdzieś tam się poprzebijała w jakieś dalekie zakamarki.
Czyli planujecie szeroką ekspansję?
Tak, na razie y, chcieliśmy zrobić jak największe, najlepsze usługi dla Polaków i Polacy dla nas nadal są jakby największym naszym oczkiem w głowie y, i staramy się jeszcze bardziej im ułatwiać, jakby też te projekty, które będziemy listować, y, nie są przypadkowe. Większość z tych projektów jest z Polski, y, takich jak właśnie HashUp, y, takich jak AdShares i tak dalej. Natomiast jakby mamy, mamy w głowie trochę dalsze plany atakowania faktycznie dalszej części globu i myślę, że myślę, że w najbliższych miesiącach będziemy mogli coś więcej ukazać na ten temat.
Jakubie, trzymamy kciuki za polską firmę, no i mamy nadzieję, że będziecie się rozwijać i oferować tutaj jak najlepsze rozwiązania klientom w Polsce i na świecie. Jakubie, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Moim i Państwa gościem był Jakub Wierzcholski, C E O Egera.
Ja również dziękuję. Dziękuję bardzo.